Dopiero jak zobaczyłem ten program, to poprosiłem babcię, żeby mnie zapisała na zajęcia taneczne, bo jak ja to zobaczyłem, to powiedziałem, ja bym chciał też tak jak oni.
Nie! Taka jest historia?
Taka jest historia.
Droga twoja do Tańca z Gwiazdami wcale nie była taka łatwa.
Oj nie, wielokrotnie, wielokrotnie próbowałem i wielokrotnie się nie udawało.
I nie, że była szybka.
I nawet, wiesz co, chyba odpuściłem już to.
Nie ma rywalizacji?
Ja też tego nie traktuję jako rywalizację.
Widzisz, to widać. Widać, kto, nie u ciebie, ale widać, kto chce walczyć i tańczyć bardzo i wygrywać.
Ale u mnie? <laughs> No oczywiście, no są jakby na pewno takie nutki sportowe gdzieś i ta chęć tego, żeby pójść do przodu.
Co się czuje, jak się odpada jako drugim?
Wiesz co, u mnie to jest taka pustka troszeczkę, na chwilę świat się zatrzymuje i dopiero sobie zdajesz sprawę, że pociąg stop, wysiadamy.
Tobie się spodobała popularność, którą uzyskałeś dzięki Eurowizji, no i Tańcowi z Gwiazdami?
Wiesz co, jest okej, nie wiem, ciężko powiedzieć, czy to się spodobało, czy się nie spodobało.
To miłe?
To jest na pewno miłe.
Kiedy umawialiśmy się na rozmowę, powiedziałeś, że powiesz mi coś, czego nigdy dotychczas medialnie nie mówiłeś. Co to takiego?
To nie jest tak, że ja nie mówiłem, ale chodzi o to, że nie poruszałem gdzieś tam może tego tematu do tej pory. Takiej swojej prywaty. Od wielu lat żyję z partnerem w takim stałym związku.